Moi drodzy, dzisiaj tak trochę z terenu, ale mam dużo spraw do załatwienia związanych z projektami, nad którymi właśnie pracuję, projektami oczywiście poza YouTube'owymi, więc nie mam jak o nich za bardzo się rozgadywać, ale naszło mnie tak właśnie w czasie jazdy samochodem taka myśl, a w zasadzie skojarzenie faktów, podsumowanie pewnego czynnika, który zniknął z mojego życia, a mianowicie chodzi o zbieractwo lub jak to się mówi ładnie, kolekcjonowanie. W moim przypadku oczywiście chodziło o to zbieractwo kolekcjonowane związane z książkami. Książkami raczej wszelkiego typu. Przez lata byłem takim zbieraczem, który jeździł po antykwariatach, po różnych tanich księgarniach, wchodził do działów z przecenami, z promocjami, po prostu w zasadzie często kupował wszystko to, co leci, co tak mniej więcej mi się podobało. Jestem właśnie tego ty-, ten typ człowieka. I nazbierało się przez lata tego dość sporo. No ale w tamtym roku, kiedy zachorowałem, no to postanowiłem, że sprzedam większość tych książek, bo po pierwsze, tak naprawdę ja nigdy nie byłem nimi zainteresowany, tak, no one w większości są historyczne, ale na przykład z takich okresów, które mnie w ogóle nie interesują i tego typu rzeczy. Więc postanowiłem je sprzedać trochę dlatego, że no potrzebowałem pieniędzy wtedy w tej chorobie, zresztą dobrze o tym wiecie. A trochę też, żeby pozbyć się rzeczy, które tak naprawdę mi w życiu zawadzają, żeby móc jakoś spokojnie odetchnąć. Ja wtedy w tej chorobie też trochę panikowałem, bo jak wiecie, mój przyjaciel zmarł na raka i ja też taki byłem bardzo, no, no spanikowany po prostu. Zresztą w tym roku też moja ciotka trzy tygodnie po diagnozie raka płuc zmarła, z czego ten tydzień ostatni to już była po prostu w agonii, więc też to różnie w życiu bywa. I tak panikowałem i ja muszę posprzedawać, żeby mieć coś, jak już będę umierał. No mniejsza, no w każdym razie efekt był pozytywny, bo pozbyłem się większości tych książek. Gdzieś tak myślę, połowę udało mi się gdzieś sprzedać naprawdę po jakichś tam promocjach, po taniości, jak to się mówi. Gratis to uczciwa cena też, więc dużo ich rozdałem, pooddawałem do jakichś znajomych, do jakichś bibliotek, do jakichś właśnie takich charytatywnych księgarni, charytatywnych sklepów, co tam się dało z tymi zrobić. Parę tam po, po, z paru zrobiłem sobie <laughs> takie ognisko, bo czemu by nie, i razem, razem z bratem robiliśmy sobie ognisko na podwórku z książek jakichś takich zepsutych albo jakichś takich, wiecie, popularnych, nikt ich nie chciał czy coś, no to akurat do tego się bardzo przydały, dodawania znacznej ilości ciepła.
I tak jak mówię, wyszło to na dobre. Czuję się z tym dobrze, że pozbyłem się takiego balastu z siebie, że pozbyłem się w ogóle tego nawyku tego zbieractwa. Bo ja to oczywiście też nie zdawałem sobie z tego sprawy, że po co ja tyle tego mam, tak? Niektórzy mówią, jest antybiblioteka tak naprawdę. Człowiek nie jest w stanie tego wszystkiego przeczytać. Trochę to właśnie podlega chyba pod ten japoński termin tsundoku, czyli kupowanie książek tylko po to, żeby je mieć, żeby one się walały po domu, a nigdy ich nie czytać. Ale też trochę to wynikało z tego, że jak kiedy jak miałem ten szał kupowania tych książek, to nie miałem jeszcze doprecyzowanego tak jakby swojego celu i historycznego, i YouTube'owego, i ogólnie życiowego tak naprawdę, więc forma kupowania tego to była forma zapełnienia pustki, która we mnie powstawała wtedy, spowodowanej pewnymi różnymi rzeczami. Także bardzo się cieszę, że z tego wyszedłem i teraz oczywiście tak, od czasu do czasu jakąś książkę sobie kupię, ale to już tylko konkretnie w konkretnych tematach starożytności, Rzymu. Nic, żadnych takich dziwnych rzeczy, dziwnych pozycji, tylko konkretne rzeczy, które są albo tam jakimiś takimi rzadszymi książkami, albo są rzeczywiście bardzo mądre, unikatowe i przydadzą mi się na przykład do tworzenia ciekawych materiałów na YouTubie. I staram się je trzymać na tym poziomie datków, które mam od Was i na YouTubie, i na Tipply, i na Patreonie. Staram się właśnie wszystkie te jakby wydatki książkowe utrzymywać na tym poziomie, żeby nie przekraczać tych funduszy od Was, czy, czy, czy z funduszy z YouTube'a. Więc taki sobie wyznaczyłem cel i bardzo dobrze się go trzymam. Tam jeszcze mi zostaje rzeczy, to też się przydało, musiałem wymieniać kartę, znaczy dysk twardy w komputerze też się przydało. Więc no, zawsze to jest jakiś krok do przodu, tak? Więc nie wiem, na ile wpływ miała to moja choroba, czy po prostu jakby dojść, dojrzenie do tego, że po co to, a na co to, że to w ogóle było jakaś forma pseudoterapii, tak, że inni tam chodzili i pili, a ja sobie kupowałem książki. W pewnym sensie tak było, no ale tego już na szczęście nie ma. Zostawiłem sobie te książki konkretnie, tam starożytne, rzymskie, jakieś tam oczywiście polskie wyjątkowe, klasyki, które czytałem, ale z tego, co obliczałem niedawno, to pozbyłem się około sześćdziesiąt procent wszystkich książek, jakie miałem i bardzo mnie to cieszy, bo to jest czysty taki przypadek, że mniej znaczy więcej. Więc to jest moja taka historia, w pewnym sensie no dojrzenia do tego po prostu, że no po co to, tak? To jest zupełnie niepotrzebne, a takie rzeczy jak tsundoku mogą się przydawać ludziom, to są bardzo ciekawe rzeczy, ale niekoniecznie dla mnie. Zresztą i tak z tymi pozycjami starożytnymi i tak mam swoje małe, antyczne tsundoku i, i to mi wystarczy. To mi, jeśli chodzi o literaturę i książki, w zupełności wystarczy. Jak sobie uporządkuję już konkretnie mniej więcej te książki rzeczywiście starożytne, które mam, no to zrobimy taką wielką podróż po tej mojej bibliotece. Pokażę wam co i jak. I, no i w sumie to tyle. No i dajcie znać w komentarzach, jakie wy macie podejście do książek, bo mnie to ciekawi. Czy też cierpicie na taką formę zbieractwa, jak ja może cierpiałem? Czy wyszliście też z tego, czy chcecie w ogóle z tego wyjść, czy lubicie całą tę ideę tsundoku i czy wam to odpowiada? Bardzo mnie to ciekawi, bo wiem, że przecież większość z was to mądrzy ludzie, którzy czytają dużo książek, tak jak hutnik z huty. Kto wie, to ma wiedzieć. Także <laughs> no nic, trzymajcie się, moi mili, uważajcie na siebie i zobaczcie, zobaczcie w swoich mieszkaniach, w swoich domach, czy może wy nie potrzebujecie też trochę odświeżyć, zanim jeszcze przyjdzie wiosna. Cześć.